Siemano widzowie, dzisiaj short z Hennessy'a Venoma GT. Starałem się na lakierowanie, więc chciałbym, żebyście wbili jakieś 10 łapek w górę chociaż pod tym shortem. I polecam do subskrybowania kanału. I chciałem was przeprosić za to, że tak rzadko wbijam filmy, ale spróbuję się poprawić. I czasami może nawet będzie leciała jakaś muzyka w tle. A teraz pokażę wam, ile jedzie na godzinę, bo to będzie hit. O kurczę, to chyba będzie film. Ojejciu. Chciałoby się powiedzieć, robi wrażenie. Ole skacze, jak Filip z Konopi. Ło, kurczaki. A teraz drift. Na hamulcu. O dobra, to nie wyszło. Ale może zwykły drift wyjdzie. Ale prędkość, już prawie 300. A dobra. Ten Hennessy Venom to on umie nawet ten 440, nie, on umie 429 na godzinę, bo testowałem go. Zobaczymy, jak driftuje. No, ale dobrze. Która jest słaba prędkość. Ale chyba już będziemy kończyć ten film, widzowie. Zachęcam do subowania i nara. Pa, pa.